Miałem szczęście być w odpowiednim miejscu i czasie. Urodziłem się w Płocku, chodziłem do liceum plastycznego w Warszawie i tam zdałem na akademię, na S P. I z powodu braku miejsc przeniesiono mnie do Gdańska. Przyszedł sierpień osiemdziesiątego roku. Mówiło się o tym, że, że stanęła stocznia. Więc pierwszego dnia już tam byłem pod stocznią. Widziałem początkujący strajk, trochę ludzi pod bramą, każdego dnia trochę więcej, więcej. Przed bramą tłumy ludzi, rodzin strajkujących i z drugiej strony oczywiście strajkujący solidarnościowi. I obserwowałem, jak ludzie przynoszą chleb, odzież, pieniądze, pomagają. Ja też chciałem coś zrobić. Nie stać tylko tak i gapić się, prawda, pod bramą. Zauważyłem kilku znajomych, którzy byli, mogli wejść, mieli przepustki na teren stoczni, to byli młodzi poeci, więc poprosiłem, żeby mi też załatwili, prawda, taki wjazd. I miałem następnego dnia już przepustki. I byłem już razem z robotnikami właśnie po tamtej stronie. I spisywałem pisane <clears throat> odręcznie na murach hasła, w których powtarzało się słowo Solidarność. Skoncentrowałem się na samym tym słowie, na tym hasło. Kurczę, no super, Solidarność, przecież to mówi dużo, mówi wszystko, prawda? I pierwsze poszukiwania yy, typograficzne, litery Solidarność, od razu w majuskule, dużymi literami, prawda, że osobno, różnymi krojami. Zacząłem kombinować. Gdzieś za trzecim razem, bardzo szybko mi to wyszło, w ogóle się nie namęczyłem. Ta, prawda, dochodzenie do tej koncepcji mnie kosztowało, co, co mam zrobić, niż no, pomysł podsunięty duch Solidarności. Zaniosłem do stoczni. Poprosiłem o zgodę na rozpowszechnianie po prostu na terenie stoczni w czasie strajku. Pierwszego dnia zostało przylepione na sali, przed wejściem na teren stoczni, na murach. Poszło w świat, zostało sfilmowane. Po dwóch dniach już były te gazety Stern, Le Monde, New York Times, i już widać było to logo. Praca nad nim była trochę męką, ponieważ zdałem sobie sprawę z wagi przekazu, jako powinno mieć to logo, prawda? Przemawiać do nie tylko w Polsce, do różnych kręgów, ale i poza Polską też. Szukałem takiego obrazu pozytywnego, prawda, energetycznego, kolorowego. Dla mnie sprawa koloru była jasna, że e, muszą to być kolory flag państw Unii Europejskiej, jeszcze nie, nawet nie mając formy. Analizowałem też e, loga innych e, państw, które wcześniej przywodziły, prawda? Zacząłem szkicować, szkicować te strzały, tak, jakie strzały. Też było dla mnie widać, że muszą być odręcznie robione, żeby wyrazić też tą dynamikę, prawda? Kolory była sprawa jasna, pierwsza czerwona sprawa jasna, bo to prowadzi Polska, potem element Polski znany na świecie, prawda? I element tej flagi skojarzony Natychmiast identyfikowany właśnie z Solidarnością, z Polską. Przewodnictwo Polski w Unii Europejskiej jest, uważam, świetną okazją do zaprezentowania Polski, dorobku, olbrzymiego dorobku, przecież od, <clears throat> od karnawału Solidarności, prawda, do, do, <clears throat> do dzisiaj jest, zrobiliśmy olbrzymi postęp.